Teraz, muzyczko, zagraj Szuroka!
Młodzież na to chce, oprócz budowania mostów, umieć śpiewać.
Przez te 70 lat na pewno wiele osiągnęli.
No, na nabory zazwyczaj przychodzi bardzo dużo osób. Nasz zespół liczy około 100 osób.
Czy nawet ponad.
Albo nawet więcej niż 100, więc w naszym zespole tych osób jest rzeczywiście dużo.
300 miejsc i wydarzeń z całej Polski. Także to jest bardzo miłe, bardzo miłe, że warszawiacy i turyści mogli zapoznają się z tym, co mamy najpiękniejszego.